Montaż paneli podłogowych. Nie będę tutaj mówił o rzeczach oczywistych, takich jak odpowiednie przygotowanie podłoża, izolacja, podkład, jakie przesunięcie paneli dać, jakie pozostawić szczeliny, czy jakie przygotować narzędzia, ale pokażę Wam kilka konkretnych podpowiedzi, jak te panele układać. A zacząć trzeba przede wszystkim od dokładnego rozłożenia, a najlepiej rozrysowania, ułożenia paneli, po to, żeby uniknąć na przykład trzech centymetrów odstępu między ostatnim panelem a ścianą. I tu już możemy przejść do konkretów, gdyż układając ostatni panel musimy wziąć pod uwagę zarówno dystans od ściany, jak i to, że panel ma przecież pióro, które również zajmuje dwa do trzech milimetry, a ono musi się przecież schować w poprzedni panel. Więc mierząc tą odległość musimy naprawdę uważać. Jeżeli nie mamy aż tak długiej listewki czy innej miarki, dla równej linii możemy się po prostu posłużyć drugim panelem. Dodatkowo początkowe, dokładne rozplanowanie i rozrysowanie ułożenia paneli pozwoli nam uniknąć wszelkich niespodzianek. Jak widać tutaj, gdyby nie początkowe, dokładne wymiarowanie, musiałbym dosztukować ten malutki narożnik przy samym progu drzwi. A dzięki rysunkowi zostawiłem około dwóch centymetrów po to, żeby można było to zrobić z jednego kawałka deski. Zostawiając w tym przypadku jedną pełną deskę jako ostatnią, także pióro idealnie pasowało do przeciwległej ściany, bez żadnych docinek po długości. Jeżeli dopiero zaczynamy przygodę z układaniem paneli, a mamy do wykonania jakieś trudne wycinanki bądź narożniki, to warto zamiast od razu ciąć panel, przygotować sobie szablon. Na przykład szablon z pozostałości pudełka, opakowania z paneli. Mamy tutaj tekturę, która jest długa i prosta. Przymierzamy ją więc najpierw do dłuższego boku panela, a następnie pomalutku rozrysowujemy, no i docinamy odpowiedni kąt, tak żeby powstał nam wzornik. Wzornik, który następnie przełożymy do ściany, sprawdzimy, czy pasuje. Jeżeli tak, to przeniesiemy na panel i ostatecznie dotniemy idealnie już sam panel. Z czasem, gdy nabierzemy większej wprawy, będziemy mogli rysować i wycinać już bezpośrednio na desce. Tutaj jest ważne, żeby kilka razy brać wymiar i sprawdzać, czy wszystko się zgadza. Gdy już rozrysujemy wszystkie odległości na desce, najlepiej dwa, trzy razy to sprawdzić, będziemy mogli zabawić się jak w szkole za pomocą dwóch linijek, tak żeby przenieść nie tylko odległości, ale również kąty, czyli po prostu przesuwając jedna po drugiej i zaznaczając odpowiednią odległość i kąt, jaki potrzebujemy do cięcia. I na koniec jeszcze jedno wyzwanie, a dokładniej ułożenie panela podłogowego pod drzwiami, ciężkimi drzwiami wejściowymi do mieszkania, czy też drzwiami balkonowymi, gdzie nie możemy normalnie pod kątem go dołożyć, a musimy go wsuwać. Wsuwać dobijając. Tutaj trzeba dokładnie zabezpieczyć już ułożone panele klinami, a następnie wcześniej położyć w pióro w pióro i pomału dobijać za pomocą oczywiście dobijaka do paneli sam panel. Jeżeli macie też ochotę, to zapraszam na inny filmik, gdzie pokazuję, jak ułożyć dokładnie takie panele podłogowe, ale na ścianie.